To fakt, że jest wśród nas zdrajca i trzeba go znaleźć jak najszybciej. Jeśli zaczniemy podejrzewać siebie nawzajem, rozpęda się skończony chaos. Na razie zdaje się na to, róbcie co każdy. Ja dokończę sprawę Czamojuka. Abonant jest czasowo niedostępny, nagraj wiadomość po sygnale. Paksuno. do profesora. Szczegóły zdradzę osobiście. Proszę czekać w domu. Nie odbiera. Czyli to wtyczka. Obłęd. Proszę pani, kapitan Cza zbiegł. Słucham? Nie ufałem mu, odkąd przyznał, że był szpiegiem. Zaraz, zaraz. Jednego nie rozumiem. Dziś rano mówił, że podejrzewał kogoś, tylko po to, by uniknąć podejrzeń. To oczywiste. Chcę wytropić profesora. Od kiedy się państwo spotykają?